Obetnę na szczęście, mam czym. <laughs> Elektroniczna przepustnica. To znowu robię.
A już będzie ładować, czy nie?
Całe dwadzieścia złotych.
Weź odpal, Tomek. Odpal.
Palić?
Tak było, no. Sprawdzałem. Ja też idę. Zdziwiony byłem, co?
Dodaj gazu.
To.
Dobrze będzie.
Ale jeśli chodzi o, o wygląd, to to wszystko. Kurde, przy, robiłem jakieś porządki ostatnio i, i byłem przez parę lat dealerem Castrolem.
To jest mój nowy samochód rajdowy. Eee, wcześniej jeździłem Celiką, a teraz zbudowaliśmy Corollę W R C. Według homologacji, zgodnie z tym, jak była budowana wcześniej, z niewielkimi ulepszeniami. Troszeczkę poprawiliśmy fabrykę, no ale auto już jest odpalone. Eee, dzisiaj pierwsza jazda, pierwsze testy. Eee, szkoda, że tak mało czasu do Barbórki zostało, dlatego jedziemy jako zerówka. Na pewno nas zobaczycie na wszystkich odcinkach, łącznie z Karową. Eee, no i co? No, auto jeździ, nawet szybko.